Możecie wychodzić. Czekajcie na mój znak.
Ała. Stary, postrzelili mnie. Ja, kurwa, moje flaki. Czekaj, spróbuję wstać. Poczekaj. Pomogę ci zaraz. O, kurwa.
Wstawaj, jeszcze damy radę uciec.
Stary, wierzę w ciebie. Nie, słuchaj mnie, stary. Spierdalaj stąd, nie pomogę ci. Przyszyło mnie na wylot. Powiem ci tyle. Po prostu zaopiekuj się moim synem. Kiedyś dałem mu klucze do mojego auta. To koniec. Ech, dobra, pora wstawać. Robota czeka. Lecimy.
Nie powiem, ładnie ten burger shocik wybudowali. Ładny, ładny. Witam, ja tutaj słyszałem, że szukacie osób jakby do zatrudnienia. Byłbym za to nie zainteresowany.
W takim razie zapraszam na zaplecze. I tutaj proszę podpisać.
Już podpisuję.
I życzę miłego okresu próbnego.
Dzięki, miłego. Jebać to, muszę zapalić. Szef raczej nie zauważy. Witam, w czym mogę pomóc?
Teraz nie będzie ten zestaw trzy w jednym. Poproszę do stolika, będę siedzieć tam na końcu.
Kartą czy gotówką?
Tak tam będzie.
No dobra, dobra, zamówienie będzie gotowe za jakieś pięć minut. Proszę o to jedzenie dla pana.
Tutaj mi to postaw. Dzięki.
Ach, w końcu koniec tej roboty.
Tak, tak, będę za pięć minut. A co do tego typa wiecie, co zrobić.
Skoro już mam pieniądze, to mógłbym teraz je zainwestować w ten motor. Witam, ja w sprawie tego motorku, co ma tam pan wystawiony. Nemezis bodajże się nazywał. Yy, można było się jakoś po niego spotkać w celu tam jakiegoś dalszego dogadania? Dobra. Za niedługo będę. Mirror Park, tak? Dobra, dobra.
Panie, to najlepszy taksówkarz w mieście jestem. Tutaj ludzie tak wolno jeżdżą. Ja mam pięć gwiazdek tutaj na aplikacji.
Ależ pan szaleje tą taksą!
No niech pan zobaczy, jak ja tutaj szybko do pana na miejsce dojadę. Niech pan zobaczy, my tutaj już na miejscu jesteśmy. Mówię panu, trzy minuty już by jesteśmy na miejscu. Widzi pan? Saigon najlepszy taksówkarz w mieście. Saigon się poleca na przyszłość. No i wi- widzi pan po prostu. Najlepszy taksówkarz w mieście jestem. Polecam się na przyszłość. No i tyle mogę powiedzieć.
Dobra, to tutaj.
Do widzenia.
Oto gotóweczka, dzięki wielkie, miłego. Witam, ja po ten motor.
A tak, tak, witam.
Wszystko z nim git?
Zadbany i w ogóle tak jak było wszystko na ogłoszeniu.
Bo to umowa, ta? Dobra, już podpisuję.
I oto klucze. Miłego.
Pora się przebrać, lecimy na imprezę. Ziomek, pytanie mam. Co tak mało ludzi jest w ogóle?
A bo wiesz, wczesna godzina jeszcze jest, dlatego tak mało osób tutaj jest.
A, no faktycznie. Idę do barku.
Dawaj na dół zejdziemy, zobaczymy, co tam jest. Kurwa.
Make, make prolific confessions into the master plan. I feel like they will never let me shine. What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine? I gotta wait in line for you to feel me. I got to hold my time for your healing. I got to take a back seat. Are you kidding? I got to grab my chance 'cause it's fleeting. 'Cause this just feels like yesterday. This just feels like yesterday. Oh, this just feels like yesterday. Oh, this just feels like yesterday.
To wypierdalaj mi stąd. Wypierdalać mi stąd w ogóle. Odpierdalacie jakieś rzeczy. Psujecie mi tu w ogóle lokal.
Ale panie, uspokój się pan, co się pan tak pieklisz.
Proszę wyjść, proszę opuścić ten lokal. Proszę stąd wyjść w tym momencie.
Schowaj pan tą petardę.
Tu cię więcej nie widział. Wypierdalaj mi stąd, nie chcę cię tu więcej widzieć.
O kurwa, ale mnie łeb napierdala. Dobra, spierdalam stąd.
No, siema, siema. Mam roznosić na Grove? No spoko, zaraz tam będę. Towar siedzimy mam wziąć, tak? Dobra, git. Siema, co podać?
Siema, dla mnie dwa gramy będą.
Git, git masz. sześćdziesiąt dolarów będzie.
Tutaj masz sześćdziesiąt pięć na piwkę będzie.
Co podać?
Siema, mordeczko, dla mnie półtora grama będzie raczej. Półtora, półtora.
Trzymaj. czterdzieści pięć będzie.
Dobra, trzymaj tych ziomek, siema, miłego.
Ja mam dla mnie będą dwa gramki, myślę tego, ten teges. Wiesz, o co chodzi.
Proszę cię bardzo. siedemdziesiąt osiem dolarów będzie.
Proszę ci bardzo, dzięki, siemano.
Stary, co ty to spierdalasz? Dlaczego sprzedajesz na moim terenie zioło, mordo? Wypierdalaj mi stąd, podskoka.
Dobra, stary, nie wiedziałem, już stąd spadam.
Tu nie można sprzedawać zioła, wypierdalaj na swoje tereny, jeżeli w ogóle takie posiadasz. Jeszcze raz się tutaj zobaczę, to będziesz mieć ostry wpierdol, czyli ty kurwa z ziomkami. Poczujesz kurwa lufa przy ryju, rozumiesz? Rozumiesz, szmaciarzu pierdolony?
Ale dobra, luzuj majty.
Zaraz siebie zapamiętam, jeszcze raz się to zobaczę. Jeszcze raz cię to zobaczę. To twoja matka kurwa będzie cię kurwa w grobie grzebać, rozumiesz? Rozumiesz, to jest śmieciu pierdolony?
Jezu, dobra, ale bez tego kija, już se idę stąd.
O no, wypierdalaj mi stąd w tym momencie. W tym momencie, bo kurwa po psa pójdę.
Kurwa, bez agresji. Spierdalam stąd. Kurwa, zapomniałem roweru. Czekaj, zobaczę, może ich tam nie ma już. A nie, są. Dobra, chuj, jeba, dzisiaj wracam na chatę bez roweru.